Powiedz, co zrobić mam. Zabrałaś serce, myśli me. Nie wiem, czy sił tyle mam. Udawać, że nie kocham cię, a w tobie powiedz, co zrobić mam. Zabrałaś serce, myśli me. Nie wiem, czy sił tyle mam. Udawać, że ja kocham cię, a w tobie drzemie ogień mojego całego życia. I już na zawsze będę twój do końca życia. Powiedz, co zrobić mam. Zabrałaś serce, myśli me. Nie wiem, czy sił tyle mam. Udawać, że ja kocham cię, a w tobie powiedz, co zrobić mam. Zabrałaś serce, myśli me. Nie wiem, czy sił tyle mam. Udawać, że ja kocham cię, a w tobie powiedz, co zrobić mam. Zabrałaś serce, myśli me. Nie wiem, czy sił tyle mam. Udawać, że ja kocham cię, a w tobie powiedz, co zrobić mam. Zabrałaś serce, myśli me. Nie wiem, czy sił tyle mam. Udawać, że ja kocham cię, a w tobie zrobiłaś dla mnie całe swoje życie. Pokochałaś mnie i nie zdradziłaś nigdy więcej. Powiedz, co zrobić mam. Zabrałaś serce, myśli me. Nie wiem, czy sił tyle mam. Udawać, że ja kocham cię, a w tobie powiedz, co zrobić mam. Zabrałaś serce, myśli me. Nie powiedz, czy sił tyle mam. Udawać, że ja kocham cię, a w tobie. Łapka w górę, subskrypcja.